Cześć! Dziś będziemy rysować. A to jest najbardziej creeperskie A S M R, jakiego kiedykolwiek doświadczyliście. Cześć słoneczka, z tej strony Ciocia Mrok, ze mną jest mój asystent Mariusz i w ten jakże gorący dzień sobie troszkę porysujemy. Ponieważ mamy czerwiec, czyli Pride Month, pomyślałam, że zrobię jakiś speedpainting właśnie w tematyce tęczy, a że ostatnio jednym z moich ulubionych anime jest Yuri on Ice, to żeby nas troszkę ochłodzić, speedpainting z Yuri i Wiktorem. W ogóle mam figurkę Wiktora, mam jeszcze do niego Yuriego, ale... A, długa historia, może Wam opowiem podczas rysowania. Zaczynamy. Dobrze, ja zaczynam rysunek od szkicu. Ja najczęściej używam innego koloru niż czarny, ponieważ kiedy robię bardziej skomplikowane rysunki, to poszczególne elementy mogę narysować różnymi kolorami i w ten sposób łatwiej mi się panuje nad szkicem. Ja w ogóle tak troszkę się wzorowałam na pozie z pracy innej artystki, którą Wam zalinkuję w opisie, żeby nie było, że zarzynam. Jeśli chodzi o sam szkic, to ja rysując digitalowo zawsze robię kilka warstw tego szkicu. Znaczy najpierw robię taki ogólny kompozycyjny, jak widać, potem robię taki bardziej dokładny i w zależności od tego, ile jest mi tego potrzebne, to tak coraz dokładniejsze się robią te szkice. Tutaj chyba akurat użyłam tylko dwóch warstw, aczkolwiek w tym momencie nie pamiętam. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, tutaj mam figurkę Wiktora i chciałam, żeby dzisiaj jeszcze Yuri tutaj stanął, bo oni lecieli w dwóch osobnych paczkach do mnie z Japonii, ale niestety mam takiego kuriera tutaj, który przynosi awizo zamiast paczki i ja za każdym razem muszę lecieć na pocztę, a jeszcze poczta funkcjonuje tutaj u mnie w ten sposób, że nie mogę tego odebrać tego samego dnia, tylko muszę przyjść albo po osiemnastej, a najlepiej, żebym przyszła następnego dnia, a że dzisiaj jest piątek, to muszę czekać do poniedziałku. Kocham Pocztę Polską. Masakra. Chyba w ogóle w końcu znalazłam dobre miejsce do nagrywania, bo ani mi się tutaj jakoś nie szumi ten obraz. I doświetlona jestem dobrze, także chyba w końcu mamy dobre miejsce do nagrywania.
E, dobra, wracając do tematu, jak już wspominałam, ja zawsze robię kilka warstw tego szkicu. Tutaj jak widzicie będą to warstwy prawdopodobnie trzy i dopiero przejdziemy do line artu. I z każdą kolejną warstwą coraz bardziej dopracowuję ten szkic, kiedy rysuję manualnie, nie digitalowo. Najczęściej jest to, no z racji tego, że nie mam tam warstw, jest to jeden szkic, ale też no, korzystam z, te, z dobroci technologii, więc jeśli mogę zrobić kilka warstw i dopieścić ten rysunek, to dopieszczam, nie? Zastanawiałam się w ogóle, czy Wam nie nagrać y, o takim, y, jak ja rysuję cyfrowo, ale uważam, że jeszcze moja wiedza mimo wszystko jest y, za mała w tym temacie, więc no jeszcze macie tyle tutoriali w internecie, że chwilowo z mojej strony na to nie liczcie. Jeśli stwierdzę, że już umiem na tyle, żeby nie nauczyć Was źle, to wtedy przedstawię mój proces, a na razie jedyne, co Wam mogę zaproponować, to speedpaintingi. Ale to oglądanie speedpaintingów też jest w sumie formą nauki. Ja się właśnie tych kolorowych szkiców nauczyłam, obserwując innych artystów przy pracy. Yy, w ogóle mi się o wiele lepiej, najlepiej ogląda mi się speedpaintingi jak jem, także nie oglądam vlogów, wy może oglądacie mnie jak jecie, nie wiem. Yy, ja jak jem, to albo czytam książki, albo oglądam speedpaintingi. Tak połączenie przyjemnego z pożytecznym. Pamiętajcie, żeby się nawadniać w te upały. Dobra, mamy szkic, przechodzimy do line artu. Jeśli mogę Wam coś przekazać tym filmikiem, to ostatnio odkryłam yy, narzędzie R i jak wciskacie, przynajmniej w Photoshopie C S sześć, jak wciskacie F, to możecie tak swobodnie przekręcać podczas pracy z yy, obszar rysunku. To dla mnie yy, jest dość duże odkrycie jak na ten miesiąc. Yy, Dla mnie jest to spore ułatwienie, ponieważ mi się dobrze rysuje na tablecie linie poziome najlepiej. I kiedy muszę pociągnąć długą poziomą linię, to po prostu no, tak jest mi lepiej. I w ogóle ściągnam jakiś zarąbisty zestaw pędzli, gdzie jest jeden po prostu idealny pod moje potrzeby line artowe. Nie muszę, linia wychodzi mi tak w miarę Jak w miarę linia wychodzi mi w miarę gładko, więc nie muszę się z lineartem męczyć Bóg wie ile. Naprawdę jak na mnie bardzo szybko mi poszedł ten lineart. Jestem z siebie dumna. Aczkolwiek przy długich liniach y, czasami lepiej jest skorzystać po prostu z ścieżki niż z pędzla, bo po prostu wychodzi to gładziej. Gładziej jest takie słowo jak gładziej? No właśnie je wymyśliłam. Tak się zastanawiałam ostatnio, jak podciągnąć ten format, bo tak naprawdę stworzenie takiego jednego rysunku digitalowego, o ile syrenka to była jakaś godzina, to po przyspieszeniu zajmuje mi to tak jak ostatnio, nie wiem, siedem minut, to taka większa praca, tak jak tutaj, no to już po przyspieszeniu to jest to minut przynajmniej dwadzieścia, tu mi chyba akurat siedemnaście wyszło. Więc pomyślałam sobie, że tutaj z jednej strony będzie sobie leciał speedpainting, a z drugiej ja sobie będę tak gadała, tak jak teraz, bo nie mam znajomych, nie mam z kim gadać, więc będę gadała z wami. Bo czemu nie? <clears throat> Dobra, przechodzimy do kolorowania. Ja koloruję w ten sposób, że zaznaczam sobie na linearcie obszar w danym kolorze, a potem y, po prostu na osobnej warstwie go zakolorowuję. Może Wam w ogóle zrobię tutorial, jak to robię, to akurat myślę, że jest dość fajna metoda taka dla początkujących. Ja nie mówię, że to jest najbardziej zaawansowana forma kolorowania, na pewno są lepsze. No i też y, nie jest doskonała, tak? Bo jednak pewne tam, mm, że tak powiem, dziury zostają, gdzie to zaznaczenie nie doszło i trzeba to ręcznie dokolorowywać. Ale to no, na pewno przyspiesza pracę. Także y, ja zawsze zaczynam od tego, że na, y, nakładam taką bazę kolorystyczną, to takie pierwsze kolory na skórę, na włosy, na ubrania, a potem dopiero je zaczynam kolor-, nie kolorować, tylko cieniować. I ja koloruję zawsze na szarym tle, ponieważ y, szary jest na tyle neutralnym kolorem, że y, no, tak mi się wydaje, że najlepiej te, te wszystkie inne kolory widać, jak one ze sobą współgrają.
Ale no, wiem, że ludzie też y, malują na białym tle i nie ma nic w tym złego, tak? To jest y, moja metoda. Może jak się jeszcze y, z czasem, jak nabiorę większej, y, większych umiejętności, to może mi się to zmieni. No w każdym razie się tak maluję w tym momencie. Nie wiem, jak jeśli wy macie jakieś inne sposoby na digitalowe malowanie, to podzielcie się w komentarzu, może mnie natchniecie. Kolorowanie. Ja po wielu, wielu y, latach kombinowania z realistycznym, realistycznym cieniowaniem stwierdziłam, że najprzyjemniej mi się pracuje na takiej stylistyce kartunowej, gdzie te kolory są dość y, takie odcięte, mało zesmufowane. Oczywiście czasem takich kolor, y, smufowych kolorów używam, ale generalnie jeśli chcę zrobić jakiś taki szybszy rysunek, to no, wygląda to tak, jak widzicie tutaj. Taka ważna sprawa z kolorowaniem, jeśli dopiero zaczynacie kolorować, to to mogę Wam od razu powiedzieć. Po pierwsze, nie cieniujecie, jeśli chcecie gdzieś zacieniować, to nie cieniujecie, nie cieniujecie czernią, bo to po prostu wygląda źle. Ja się staram używać troszkę i generalnie też nie cieniujecie w ten sposób, że jeśli macie powiedzmy różowy, to cieniujecie tym samym jakby różowym, tylko z dodatkiem czerni. Ja na przykład jeśli cieniuję tak jak tutaj takim bladoróżowym, to te cienie staram się tak, żeby bardziej w czerwień albo w fiolet poszły. To oczywiście zależy wszystko od danego odcienia i generalnie nie będę Wam teraz wykładała teorii kolorowej, bo ja się sama mam na ten temat y, za małą wiedzę. Myślę, że jak sobie wpiszecie y, Color Theory w y, YouTube'a, to znajdziecie o wiele mądrzejszych ludzi ode mnie. Także w tym momencie Wam nie doradzę, ale mogę Wam dać wskazówkę, gdzie i jak szukać. To, co przeważa u mnie, to co lubię w takim digitalowym malowaniu, to jest narzędzie Transform, czego oczywiście nie mam w, na kartce papieru, bo nawet jeśli, tutaj zresztą parę razy widzicie, nawet jeśli mi kompozycja nie pasuje, to zawsze sobie mogę zrobić kontrol T i dowolnie ustawić moje postacie na kanwie, na obszarze roboczym, kartce, na kartce. E, mogę sobie dowolnie ustawić na kartce i dzięki temu mam troszkę większą kontrolę nad kompozycją, bo kiedy jednak rysuję na kartce, no to tak jak narysuję, to albo trzeba to ścierać i rysować, ścierać i rysować, a jak już położycie liner, to w ogóle sprawa się rypła. Także to jest moim zdaniem duża przewaga digitalowego malowania nad tradycyjnym. I powiem Wam, że jak podczas studiów miałam takie okresy, zwłaszcza po sesji, kiedy dużo siedziałam przy Photoshopie, a potem przechodziłam na rysowanie tradycyjne, to się łapałam po pierwsze na próbie wciskania kontrol Z gdzieś z boku na kartce, a drugie to było kontrol T. Także jeśli też tak macie, to znaczy, że trzeba trochę odejść od komputera. Dobra, to wy sobie oglądajcie, a ja idę sobie doleję wody do mojej cytrynki. Dobra, to wy to sobie oglądajcie, a ja idę sobie dolać wody do mojej cytrynki. Także zaraz wracam. Wróciłam. W ogóle rysuję Yuri on Ice na Pride Month i tak gadam sobie o wszystkim, nie o niczym i pomyślałam, że może bym tak coś powiedziała na temat yy, tego, co rysuję. Ale w sumie jeśli to oglądacie, to podejrzewam, że macie dość yy, tolerancyjne poglądy na yy, tematy L G B T. Wierzę w Was, wierzę, że nie jesteście ograniczonymi jednostkami, yy, nie patrzącymi poza czubek własnego nosa, a jeśli yy, uważacie, że bycie gejem jest zły, bo gej może was złapać za tyłek, to yy, wierzcie mi, że to nie jest tylko kwestia bycia gejem. Yy, nieważne, czy złapie was za tyłek yy, facet, dziewczyna, czy ktokolwiek inny, jest to po prostu złe i nieważne, jakiej orientacji jest ta osoba, jest to po prostu chujowe zachowanie. Pamiętajcie, dzieci, zło jest złe, nieważne kto je popełni. A o Yuri on Ice ja myślę, że wam po prostu nagram osobną recenzję, bo chłopaki są tego warci. A tutaj, jak widzicie, już ostatnie, yy, ostatnie rysy. Logo sobie ściągnęłam z internetu.
Żegnam, mam nadzieję, że przy następnym filmiku już będę miała tutaj piękną parkę. Wiem, że pisałam tam w którymś komentarzu, że filmik będzie w piątek, ale ja to nagrywam w piątek, bo dopiero teraz mam, mam wolne mieszkanie, więc nie wstydzę się gadać do kamery. Postaram się to dzisiaj zmontować, ale że jutro jadę na Mazury moczyć dupę w jeziorze, to pewnie opublikuję to w niedzielę, a najprawdopodobniej w poniedziałek, bo ostatnio film mi się dwanaście godzin uploadował, a ten jest o wiele dłuższy niż ostatni, także będzie fajnie. Żegnam się z Wami, zapraszam Was na moje social media i do następnego razu. Ciao! Pa, pa! Gorąco!